Jak podaje się tropokolagen? Tropokolagen podaje się metodą iniekcji, co pozwala na precyzyjne dostarczenie preparatu do warstw skóry wymagających regeneracji. Zabieg wykonywany jest przy użyciu cienkiej igły lub kaniuli, w zależności od obszaru poddawanego terapii oraz preferowanej techniki lekarza. Igła stosowana jest głównie w miejscach wymagających precyzyjnego podania, takich jak okolica oczu, ust czy drobne zmarszczki. Pozwala na punktowe aplikowanie preparatu. Kaniula, elastyczna, tępo zakończona rurka, zwykle minimalizuje ryzyko powstawania siniaków i obrzęków. Jest często wybierana do większych obszarów, takich jak policzki, linia żuchwy czy szyja. Aplikacja tropokolagenu jest dostosowana do indywidualnych potrzeb pacjenta. Lekarz określa odpowiednią głębokość i technikę podania w zależności od stanu skóry oraz oczekiwanych efektów. Zabieg jest mało inwazyjny i dobrze tolerowany, a dla zwiększenia komfortu pacjenta można zastosować znieczulenie miejscowe w postaci kremu. Po iniekcji skóra stopniowo zaczyna regenerować się, a pełne efekty odbudowy kolagenu widoczne są po kilku tygodniach.